Widzowie, zobaczcie tylko, kim ja dzisiaj jestem. Po tym, jak wyszedł nowy Thor i jest teraz w kinach, normalnie można go oglądać, a wiem, że Bobuś jest totalnym fanem Thora, to spójrzcie na to, założyłem skin, mam przygotowany nawet, słuchajcie, młot, jego słynny miot, którym, wiecie, on normalnie latał, czy chociażby walił piorunami i tutaj będę chciał trollować Bobusia, bo wiem, że on jest gigafanem.
O, ale wielki, normalnie psy olbrzymi, największy na świecie Thor.
<laughs> Największy na świecie, a to jest zwykły skin.
Wow, ma pelerynę. Pelerynę ma, ale kupciuwa.
Pelerynę, patrz jaką pelerynę mam, o tak, o tak, mam pelerynę jak prawdziwy Thor.
Wow! Ale pelerynę.
I prawdziwy Thor może latać z młotem.
Słoneczny. O, co?
Lata, lata z młotem, nie, patrz to.
To jest latający, to jest prawdziwy Thor prosto z Marvela.
To jest prawdziwy Thor, o tak, cześć.
On jeszcze tablicy umie pisać, ale szkoda, że Abelki nie ma.
Ja jestem Thor.
Muszę do niego napisać na Facebooku, żeby się odciszył, bo tak to siedzi i przyciszył mnie.
<laughs> Ej, on chce mi napisać na Facebooku, że tutaj wbił prawdziwy Thor, no nie?
Abela, chodź tu, bo tu Tol.
Czy on naprawdę to pisze? Czy on naprawdę mi, czy on mi naprawdę na...
I tol jest
On mi to naprawdę pisze. Patrzcie na to, on mi napisał normalnie: Abela, chodź tu, bo Tol, Tol tu jest, Tol, przez L. Ej, dobra, słuchajcie, on zostawił mi jakąś tabliczkę, co to jest napisane?
P.
O, pozdlo! Dobra, słuchajcie, ja mam tutaj młot, normalnie Mjolnir, widzisz to?
I.
Widzisz to?
To jest blade.
Jest młot, prawdziwy młot, patrz na to, on sobie tutaj leży, kurde, jak to dobrze wygląda.
No, żeby tylko mi głowy w tym momencie nie rozwalił, bo będzie psychą.
Ty, łeb mogę mu rozwalić, patrz to, mogę, mogę mu łeb rozwalić, dobra, pom!
Nie! Nie! Co tu się dzieje? On celuje w...
Pom, ale go trafiłem, ej, dobra, ja mu tutaj napiszę wiadomość, nie? Ja mu tutaj napiszę wiadomość, ale on się przestraszył, czy on się na...
Gdzie ja jestem? Co się stało? Co ja robię w wodzie?
On się upił?
O ja cię sunę, ale mnie łeb na... O!
E, e, on mu się zakręciło w głowę, czy on się nawalił, słuchajcie, bo trochę się zgubiłem, e, to było trochę dziwne.
O! O! Tol! Tolu! Nie wiem, co się stało. Muszę napisać na tablicy, coś się wydarzyło i nic nie pamiętam.
<laughs> Ej, dobra, ja mu napiszę: siema, wiesz kim jestem? Okej, słuchajcie, udajemy, że nie wiemy. E, jestem kolegą <laughs> Spidermana.
O, gdzie jest?
I zostawię mu tu pajęczyny.
Jestem...
Patrzcie to! Kurde, nie?
Co? To jest Spiderman?
Jestem kumplem Spiderman.
To jest Spiderman?
Ej, nie, jaka jazda w ogóle, trzy dzieje, patrzcie to, patrzcie to.
Ja to sunę.
Ja mogę zbudować tutaj młot Tora, patrzcie na to, nie? Zbuduję mu tutaj młot Tora, o, widzisz to, gościu? Widzisz, jaki potężny, wielki, ej, akurat ten młot naprawdę może być potężny, jak mi tutaj dobrze wyjdzie, bo spójrzcie na to. Ja mu tutaj pokażę, jak właśnie wygląda prawdziwy młot Tora, no nie? Patrz, pyk, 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 normalnie tutaj, o, widzisz to?
Ty, Tol! Tablica. Co on tu lubi?
Jaki młot, ty, co on mi napisał?
<clears throat> Ale...
O nie.
Ja myśleć, że ty Tol, a ty Spider-Woman. Co ty w ogóle gadasz? Ej nie, ja nie wierzę, ja mu napisałem, że jestem kumplem Spidermana i dlatego mu rozstawiłem, słuchajcie, tutaj pajęczynę, a on...
Jo, co to jest za kacka? Jakaś kacka normalnie.
Eee, e, co?
O co chodzi? Jakaś... A tu jest palawan! O, palawan, dzięki za palawan, Tol.
E, czy, <laughs> czy, czy jego zdaniem to jest parawan?
Ale fajno. <laughs>
Na, naprawdę?
Superancki.
Na, naprawdę?
A, Tol, jest
Jeżeli oglądaliście w kinach nowego Thora, to wiecie, że Thor dostał dwie kozy.
Tol.
Ja nie będę wam spoilerował filmu, bo to nie jest ważne, ale dostał w prezencie od niej, już nieważne kogo, dwie kozy, które strasznie darły ryja.
Wow.
No i tutaj są kozy, widzisz tutaj Bobsdyl? O, dokładnie tak robiły te kozy, one robiły...
<laughs> Tol, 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 tol.
O, jakoś tak robiły. Patrz, kojarzysz je z filmu? To są moje kozy. To, Tol, to twoje. O, tak, to są moje kozy. To są moje kozy z filmu.
O Jezus. What?
Dokładnie, dwie kozy tam były.
One były w filmie, ale faza.
On myśli, że to są te kozy.
Mamy na Bobowicach coś, co było w filmie Marvela. Coś, co jest w kinach na całym świecie. Mam to na Bobowicach.
To są te kozy. Kozy, które normalnie, tak, na Bobowicach, te kozy z filmu Marvela, tak, co Chris Hemsworth, normalnie, tak, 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 on jako aktor normalnie głaskał na planie filmowym, tak, to są właśnie te kozy.
Uhu!
Tol, jak ty z filmu, Tol, w ogóle dlaczego Tol? To mi się kojarzy z słowem toj toj, ej, wam, <laughs> ej, ej, wam też się kojarzy Tol z toj tojem, naprawdę, no bo jakby co jest z tym typem? Eee, Tol, je, jak ty z filmu do Bobowic kosa? Koza, a tak, ja mu napiszę, e, tak, to so, są kozy z nowego filmu i teraz będą mieszkać na Bo, Bobowicach, jeśli się zgodzisz, ale musisz je teraz nakarmić.
Tak, o.
Okej, dobra, a ty mnie do filmu te... Bobo chce być w filmie Marvela.
Na Bobowicach się zgodzisz, ale...
To byłby najgorszy superbohater.
Dobra, nakarmić trzeba.
To byłby absolutnie najgorszy superbohater w historii całego...
Trzeba je nakarmić. Masz? Je. Ty też jedz. O, jest moje jedzonko.
E, ty, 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 znaczy, akurat Thor mógłby faktycznie nakarmić, słuchajcie, kozę takim mięsem, więc to mi trochę pasuje. E, on napisał, że już, słuchajcie, ja nie wiem, czy on robi trochę ze mnie debila, czy on nie za bardzo w to wierzy, ale ja chyba muszę mu pokazać pioruny.
O, już.
Ej, zapytam się go. Pokazać ci, że jestem bogiem burzy, łamane na piorunów, znaczy tak naprawdę to ciężko przetłumaczyć po polsku, jak to dokładnie by było, no ale powiedzmy, że on jest jakby bogiem piorunów, no nie, bogiem burzy, kumacie, o co chodzi, to, to ja mogę mu pokazać, bo ja mam, słuchajcie, przecież młota Mjolnira, który jest enchantowany, słuchajcie, na porażenie, czyli mogę wywołać burzę tutaj i mogę potem normalnie...
Mm. Pokażę. O. Oho. <laughs> Tutaj.
A, tak, tak, burzę. W takim razie zrobimy wielkie zaklęcie. Ene, due, like, fake, Um, odpalam teraz wielką srakę. <laughs> Burza, niech będzie burza, dobra. I teraz trzy, dwa, jeden i dobra, i teraz...
Co ty, dul?
O! Odpalona burza, widzisz to? Pierwszy raz burza w historii Milionowic, jak nigdy w ogóle na Milionowicach nie było, słuchajcie, burzy.
O. Co?
I teraz mu pokażę, patrz, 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 stary.
Co tu? Tylko podpalaniem chyba jest.
Patrz na to. Widzisz? Ja tutaj normalnie na mojej pelerynie latam z moim młotem.
Ło, o, jo, ty kurde, co tu się dzieje?
Dobra, muszę mu pokazać, jak to jest. Muszę mu to pokazać, jak to jest.
Jo, ty żeby nie...
Bum! Wow! Piorun! Bum, bum, bum!
Nie!
Został rozpapilony! Pokażę mu, słuchajcie, że jestem prawdziwym torem.
Trzeba się schować szybko do domu Abeli.
Nie... On się schował u mnie w starym moim domu. On się chyba mnie boi, słuchajcie.
Dobra.
Ja mu miałem pokazać tylko, że jestem, że jestem, że jestem prawdziwym bogiem normalnie torem.
Co tu się dzieje? Nie! Wow! Dobra, szybko trzeba normalnie w tym momencie. Może
Nie no, gość, słuchajcie, normalnie padakę odprawia tutaj, a ja mu muszę pokazać, ja mu ewidentnie, słuchajcie, muszę pokazać, jak to wygląda.
szybko trzeba tutaj zrobić młot, żeby...
Wow, on zbudował, słuchajcie, specjalnie młot, żebym go nie atakował, ale słuchajcie, ja muszę go podpalać, ja muszę mu pokazać, że jestem prawdziwym bogiem torem normalnie.
O! A!
E, mot. Nie młot. Mot. Po prostu to jest twoim zdaniem mot, tak? Dobra, nie, naprawdę, nie, nie, nie wierzę w to, po prostu nie wierzę w to. Ale zaraz jak mu tutaj pokażę, napiszę mu, patrz na to.
Tak!
Dobra, i teraz słuchajcie, będzie mocne. Patrz to, tutaj, patrz na to, pum!
Patrz na to.
Tutaj patrz, tego, pum!
Co? Co się z tym creeperem dzieje?
Elektryzujący creeper! Teraz robimy go, pum!
Ale woda. What?
Wow, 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 żebym ja tutaj nie zginął. Patrz teraz to, tam tego typa walimy, pum! Ale go podjarało, tutaj robimy tego typa, pum!
Co tu się dzieje? Ja chcę młot. Ja chcę ten młot.
On chce ten młot. On chce ewidentnie, słuchajcie, ten młot, ale to nie dla psa. Nie ma. On napisał, da, das młota? E, nie ma większego młota. Młota, młota. Wsiadam se do samolota. Lota, lota. Ej, dobra, pokażę mu ten drugi młot, bo akurat patrzcie, to jest mega mocne, że Thor potrafił latać z, dzięki swojemu młotowi, więc teraz niech on na to patrzy. To jest strasznie mocne akurat.
Co?
To jest akurat giga mocne.
Co tu się...
Ja nie wiem, czy Bobo kiedyś w ogóle coś takiego widział.
Co tu się w ogóle... Jot! Co ten troll robi?
Patrz na to, Bobżdyl, widzisz to?
What?
A teraz pokażę ci, jak się likwiduje lamus.
Co tu się dzieje?
No ty, tylko trafię, tylko trafię. Naj, daj mi najpierw trafić, dobra.
W momencie...
Po, no, kurczaka mu rozwaliłem, no.
Wow.
No traf w niego, no traf w niego!
Nie! Kurczaki mi rozwala!
Tego tutaj, o! Nie, nie rozwalam ci kurczaków, nieprawda, patrz, jestem prawdziwym torem.
O nie! Nie!
Jestem torem, patrz. Ciu! Widzisz to? Widzisz to, Bobżdyl?
Wow, tu, troll, tu.
Dobra, muszę mu pomóc, muszę mu teraz pomóc. On ma tutaj mega przypał. Dobra, pomagam mu, pum!
Nie no.
I teraz pum! I teraz pum! I tutaj znowu sium. Dobra, uwaga, tutaj nam się trochę niefajnie już powoli robi. Dobra, rozwalamy tych wszystkich typów, bo ja tutaj mam mega mało H P. O kurde, ale ja go tutaj... No ty, bo ja Bobżdyla zaraz rozwalę. Tol! Nie kuje lacaki? Aha, chodzi mu o to, że mam nie klepać kurczaków, ale dobra, ja się go zapytam, ja się go tutaj zapytam, co myśli o moim młocie. Ej, to trochę dwuznacznie brzmi. Co myślisz? Myślisz o moim młocie?
Myślisz, że jest prawdziwy? Ej, zobaczymy, czy słuchajcie, on to łyknął, czy nie. Muszę mu tutaj pomóc, słuchajcie. Pomagam mu! Pomagam mu! E, masz dużą kna... Knachę? Co, co, co to znaczy? Masz duż, dużą knagę chyba miało być.
Mm.
E, to trochę bardzo źle brzmi. Ale dobra, słuchajcie, e, w każdym razie patrz, patrz na to, patrz na to, Bobrzyl, widzisz? Ja przemierzam normalnie pół... O kurde, ale mam pomysł, słuchajcie, ale mam pomysł. Patrz, wylecę z tym.
Jo! Ale on jo!
Dobra, wylecę, słuchajcie, z tym.
Pływa!
I teraz odpalę...
Ale on pływa!
O, mogę tak robić, kumasz to? I teraz się wbijam normalnie tutaj do wody.
Jak to wygląda? Ja
I teraz ciach, i teraz pum, i teraz znowu, o kurde!
A, troll! Pomocy!
Ty, muszę mu pomóc, jestem w końcu super bohaterem.
O, kukusy!
E, trafiłem w ogóle? Chyba nie trafiłem. Dobra, ciach lamusa!
Wow, tylko wyjaśnione, lecim z lam...
Ciach lamusa, kumasz to? Ciach lamusa! Dobra, słuchajcie, w takim razie trzeba będzie dezaktywować całą tą, słuchajcie, burzę, bo ja będę miał do niego sprawę.
O.
Więc w takim razie robimy ene, due, like, fake. Yy, kończę burzę, a ty masz srakę. Dobra, słuchajcie, boom! I teraz powinna się skończyć burza. Czy się skończyła?
Ene du
Chyba się skończyła. Chyba się skończyła, chyba się udało.
a to
Jeżeli chcesz być przyjacielem Tora, to zaopiekuj się kozami. Dobra, słuchajcie, ja tutaj mam nadzieję, że Bobżdyl zadba o kozy. Kozy się rozmnaża pszenicą, napiszę mu tutaj.
jeden. O, dobra.
Masz pszenicę, to je rozmnóż. Dobra, słuchajcie, w takim razie bierzemy kozy. Okej, Bobo już tutaj wziął dwie kozy i pytanie, czy on je rozmnożył, bo to są prawdziwe kozy Tora, rozumiecie?
O.
To Tora, widzowie. To są kozy Tora. Czy on je właśnie rozmnożył, słuchajcie? Tak, jest baby kuska i ona nie ma rogów.
O.
Patrzcie na to, te mają rogi. Te normalnie mają rogi, a bibi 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 bisiowa kuska, patrzcie, taka bibi bisiowa, nie ma w ogóle rogów i on musi ją teraz dorosnąć. Dobra, słuchajcie, ja włożę ją tutaj i go w pajęczyny, żeby oni stąd, słuchajcie, nie uciekli.
What? Spider-Woman, co ty robisz?
Czemu Spider-Woman?
Nie mogę się rozwalić.
Czemu? Przecież to jest gość, który, słuchajcie, jest jednym z najbardziej umięśnionych superbohaterów. No, no dobra, no może Hulk trochę jest większy, ale wiecie, co mam na myśli?
Nie mogę.
Ma wielką brodę, jest wysoki, to gdzie, gdzie do kobiety?
Pusta tylko wychodź.
Gdzie on do kobiety? O co mu tutaj chodzi?
O, palimy znowu.
Nie, dobra, słuchajcie, nie, nie możemy go tutaj, nie, on najpierw musi dorosnąć tą kozę, on musi zadbać o tą kozę, żebym ja wiedział, że jestem w stanie, słuchajcie, ofiarować mu ją.
Oli... No nie, to trzeba po... O, nie.
O, chyba tak. I one tak, wiecie, one teraz robią tak. Dobra, to ja się go zapytam.
What?
Pokaż, pokaż dźwięk kozy, abym wiedział, że się z nimi dogadasz.
Co ty mnie tu atakuje?
Dobra, okej, zostawię mu, słuchajcie, tabliczkę. On musi udowodnić, że umie się porozumiewać z kozą, że zna język.
Pokaż dźwięk kozy za...
Potrzebuję tego usłyszeć. Potrzebuję usłyszeć, jak robi koza, Bobo.
Nie!
To chyba nie był najlepszy pomysł, słuchajcie. Eee, e, dobra, wiecie co, ja, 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 ja jednak, słuchajcie, ja jednak może jestem super bohaterem, ale ja nie będę tego, ja nie będę tego, słuchajcie, wytrzymywał. Subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem i wpadajcie na sklep w w w kropka abra kropka e t. Trzymajcie się, elo!